I dlatego należy ograniczyć wszelki bezwarunkowy socjal e, dla imigrantów. Nie możemy być państwem docelowym dla imigracji socjalnej. Nie możemy, nie powinniśmy, absolutnie nie wolno tego robić. Staliśmy się państwem docelowym dla turystyki socjalnej i dla turystyki zdrowotnej dla osób z paszportami ukraińskimi, najróżniejszych narodowości, także Rosjan, Gruzinów, e, najróżniejszych narodowości, które tam mieszkają, dlatego że PiS, Platforma Lewica, APSL przyjęły w poprzedniej kadencji tak zwane spec ustawy, które dają tylko, każde. Oni... Z obcym pracują, paszportem, no. bez zapłacenia w Polsce. Ani... Nie, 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 nie. To, czemu my jesteśmy przeciwni, to jest przywilej polegający na tym, że ludzie z obcym paszportem są uprzywilejowani ponad Polakami, dlatego że bez zapłacenia ani jednej składki zdrowotnej mają dostęp do wszystkiego. I to trzeba znieść natychmiast. To trzeba znieść natychmiast. Natomiast jeżeli pracują, odprowadzają składki zdrowotne, będą pracować, traktowani tak samo jak wszyscy inni cudzoziemcy i obywatele naszego państwa, tego w naszej ustawie nie dotykamy. Dotykamy <try> przywileju, który wprowadził dwa narody na utrzymanie jednego państwa. My nie możemy być drugim kijowem. A PiS, Platforma PSL i Lewisa zrobiły z Warszawy drugi kijów, czyli stolicę utrzymującą dwa narody. To jest, to jest tak niemądre, tak nieroztropne, tak rozrzutne, że nie mogę uwierzyć. Jesteśmy jedynym na Narodem w Europie, który to zrobił. Cofnijmy to, niech oni przegłosują wszyscy naszą ustawę w tej sprawie.